Fajną rzecz tutaj powiedziałeś, ja zwrócę na nią uwagę, oznaczenie zawodników, nie? To jest taka prosta sprawa. Czasami może nam się nie chcieć tego robić, ale, ale po pierwsze przy powołaniach no jest to, każdy dostaje powiadomienie o powołaniu, a jednocześnie przy później analizie te każdy komentarz też im na czerwono się na Facebooku świeci.
Tak, ja y, może tutaj nawiążę właśnie do tej komunikacji, bo ta komunikacja z zawodnikami musi być bardzo, bardzo taka czytelna i, i tak jak tutaj wspominaliśmy wielokrotnie, tego czasu jest bardzo mało. Y, tych treści chciałoby się przekazać jak najwięcej, więc y, ja w każdym miejscu, w którym pracowałem, staram się organizować tą komunikację w obrębie grup w mediach społecznościowych, na jakichś platformach, tak? I, i robię to na, aktualnie na Facebooku, ale korzystam też z innych platform, jeśli chodzi o, o, o akademię, na przykład w ProTrainUpie i, i w tego typu platformach. Natomiast ten Facebook jest o tyle prosty, że no większość tych zawodników te konta ma, a jeśli ktoś nie ma, no to może sobie te konto fikcyjne założyć, tylko wiadomo, że nas później o tym powiadamia. No i w momencie, kiedy w ramach grupy się organizujemy i zamieszczam jakieś informacje, posty organizacyjne, czy to jeśli chodzi o sprzęt, o materiał wideo, o, yy, o odprawę, yy, kadrę przedmeczową, to później widać, kto tą wiadomość wyświetlił. I nie ma, jak to w przypadku es em esów często, że no trenerze nie doszedł mi es em es, bo nie miałem zasięgu, tylko wyświetliłeś, to jesteś zapoznany. Jak się nie dostosowałeś, no to czemu? Dzwonimy, komunikujemy się, ale to już w takich przypadkach, gdy faktycznie gdzieś tutaj jest jakiś problem. Ja też staram się troszkę mm, przenosić tą komunikację na Messenger, jeśli chodzi o taką indywidualną. Do tej pory korzystałem głównie z es em esów, jeśli chodzi o taką, o takie elementy jak jakieś zgłaszanie nieobecności i tak dalej, ale właśnie ten Messenger też pozwala na to, że pokazuje, czy ktoś wyświetlił, czy ktoś nie wyświetlił danej dalej wiadomości. No i tak, tak staramy się tą, tą komunikację organizować.